Czerwona strzała, Węgry, Idols 2025. Wszystko zaczęło się w Holandii, u chłopaków w Liberty Walku. Chodźcie sami, przekonajcie się, jakie to było fajne doświadczenie.
I have no words.
Chyba nie tu. Po złości, widzisz?
48 godzin? Nie, 24. Z Poznania do Holandii, w okolice Eindhoven, pociągiem, samolotem, konno, na rowerze, na pieszo. Nadeszła wiekopomna chwila, słuchajcie, przyjechaliśmy odebrać samochód, który według naszych informacji jest pierwszy w Polsce, trzeci w Europie, no i w skali światowej jeszcze żeśmy tego nie zidentyfikowali, no ale myślę, że też będzie w jakiejś elicie. Przyjechaliśmy odebrać to, na co wszyscy czekaliśmy z niecierpliwością, Liberty Walka, C8 Corvette w nowym Stingrayu. Zajebiste bongo, które będzie banglać, łututać i przecinać wiatr. Jesteśmy tutaj u chłopaków w Show Off Import. Myślę, że po tym projekcie to logo Hample się powinno tutaj znaleźć. Także James, Jake, miejsce w lewym górnym rogu na Hample TV. <laughs> Nic innego nie pozostaje nam, jak tylko iść, spotkać się z chłopakami z Liberty Walk Europa, z chłopakami z Next Level i zobaczyć efekt ich pracy. Także chodźcie z nami. Hello guys, finally.
Hello, welcome back to Liberty Walk Europe.
Nice to see you.
How are you?
Hey man, good morning. Yes.
Good to have you back.
Yeah, it's good to be here because we are very excited and we can't wait to see the result of your work. Słuchajcie, jak pamiętacie, rozmawialiśmy wcześniej, minęło pół roku, jesteśmy dzisiaj z Jake'iem i z Janem, także nie możemy się doczekać tego, jak ten samochód ostatecznie wygląda. Także myślę, że chyba bez zbędnej zwłoki zaczynamy. Sum upping the work with the car, how you are judging the mods from the Liberty LBWK and the whole works related with the C8 and the modification which provides us to the C8 LBWK.
Yeah.
Yeah, from your side.
So, I mean, I can't remember how long ago it was now, but I remember we got your email, I think was the first time we started speaking.
Yeah.
You mentioned that you'd be interested in potentially building Pretty much Europe's first Corvette C8, which we were super excited about. We were really keen to get that moving. And I think we had a few more meetings, maybe a few video calls, didn't we, to discuss what your sort of vision was for the car, what you wanted to do, what you wanted to achieve. And then we pulled the trigger, didn't we? And we got the parts ordered and on the way. And then we had a visit from you, didn't we? You came and dropped the car off to us. We got to take you to Jan at Next Level.
Yeah. There is a quite funny story. Nie wiem, czy pamiętacie, opowiadałem taką historię, że pierwszy raz jak widziałem Corvette C8, to była Corvette C8 na YouTubie w wersji Liberty Walk. I wtedy wydawało mi się, że Corvette C8 Stingray właśnie wygląda tak, jak modyfikacja z Liberty Walka. Oczywiście zacząłem śledzić, inwestygować informacje o tym samochodzie i okazało się, że to nie jest stokowy samochód, ale to jest już modyfikacja. Dlatego też potem krok po kroku wszystko doprowadziło mnie do informacji o firmie, która znajduje się w Japonii, o modyfikacji. Stwierdziłem, że po prostu kocham ten pomysł na to, jak można zmodyfikować ten samochód. Oczywiście, przepraszam grupę Chevroleta, ale no, stokowy samochód jest dobry, ale z tym pakietem wygląda po prostu przepastnie, także
Yeah, I agree with you. I feel like it's how it should look from factory, it's that real aggressive look.
yeah. Myślę, że nie musimy zwlekać, tylko w końcu zobaczmy, jak to wygląda. <laughs> So yeah, can you see it?
You want to see it?
<laughs>
Are you ready? Woo! <laughs>
I think the effect is higher than I expected.
This is your car.
Really, guys, I think it's... I shouldn't ride this car and just keep it in the garage and, you know,
Congratulations. Look at it.
I have no words to...
I'm so happy to see you. You enjoy it, you like it.
I've got a goosey skin. I've got a goosey skin.
Yeah, it's incredible. It is an absolutely fantastic car.
On my head even too, yeah.
<laughs>
It's worth whole money to invest in this car and have this result.
Yeah, I'm really pleased that you like it.
I'm out speechless.
Just take a look around it, and take it in and see what you think.
Yeah. Only professionals can do the car that looks like perfect. Thank you, Jan. Nie wiem, masz jakieś... Ja po prostu nie jestem w stanie na razie ocenić tego samochodu. Ale wygląda zajebiście, po prostu jest tak mega dobry, tak wygląda zajebiście, że po prostu nie wiem, co mam powiedzieć. Jest świetny, nie? Same nadkola, te koła są mega dobre, przecież to wszystko tutaj jest tak przepotężne. Jak dokładaliśmy te modyfikacje, robiliśmy dodatki, to nie wydawało się, że to będzie tak zajebiście wyglądać, nie? Koła, nadkola, to wszystko jak tutaj zajebiście pasuje, dobrze, spasowane elegancko koła. So wheels matched perfectly. Całe przejścia tutaj, ten boczek, black color, yeah? When I make a decision about the LBWK car that I would like to modify C8, okay, it was, yeah, let's do it. But the second stage or step was, who is going to help me with it? So that's why when I ask you about the parts, maybe you firstly, or I just ask you, do you have a company that could help us with it? And you said, yeah, of course, we've got an expert in Netherlands, so it's not a problem.
Yeah, of course. Yeah, absolutely. Yep. We have years of experience in building these amazing cars, but I think also it's a testament to the parts that you chose as well. You know, you've got the Rohana wheels, the Yokohama tires, you've got the Prazis air suspension, airlift air suspension management. You've got Eventuri intakes, you've got Armytrix exhausts, you've got some of the best parts you can possibly put on a C8.
It's perfect car. It's dream car. For me, it's dream car, yeah.
And it all comes together, doesn't it, you know? I'm so happy you like it.
Yeah, it's still, yeah.
Congratulations, man. Congratulations. I mean, I'm just so excited to see it come together like this. This is the first time, obviously, I've had any involvement with a C8, and my God.
Yeah. Nie wiem, co myślicie, ale po prostu samochód wygląda obłędnie. To, co tu jest, nawet boję się tego dotknąć, żeby tutaj nic nie uszkodzić, <laughs> ale wygląda mega dobrze. And the idea removing the black stripes was perfect, I think.
Yeah. Well, here's the key, anyway. There's the key.
Oh.
And
I think we should make a try of the exhaust. <laughs>
you want to hear it? Yeah, go for it. Just one word of warning, obviously this is going to be very new for you, but this side skirt, yeah.
To be careful, yeah.
So
Oh. <laughs> Zapierdala, po prostu jest dobrze. Oczywiście jest zimny, więc nie będziemy go teraz włączać, musi się rozgrzać, ale dźwięk jest obłędny. No, jest po prostu kapitalnie. It's nice that you That you connect the whole exhaust systems with the car system.
Yes, it's how it works.
It's another professional level.
Just on, yeah.
No.
So it's just on the modes. You don't need to worry about anything. You know, when you want it loud, you put it in sport. When you want to be quiet, you put it in normal.
Yeah. It's great.
<laughs> Almost sounds
It's real madness. Yeah.
And
We've got a quite perfect word in Poland. Zajebiście. Jest, zajebiście. Jest po prostu.
if you sit in it and rev it as well, you can hear the intakes, because the intakes like sucking in all the air.
Yeah.
So,
Rohana Wheels w porozumieniu z Liberty Walk Europa, ogólnie Liberty Walk, zrobiła dedykowane fele, trzyczęściowe. Więc to jest model dedykowany do Liberty, do zawieszenia, które tutaj jest, więc to wygląda po prostu idealnie, nie?
well, do you want us to show you some of the parts?
Yes, of course, can we, yeah.
Yeah, of course. Okay, so obviously you've got your two air tanks in here. You've got your big bi-air compressor.
Yeah.
That's the manifold. We tried to keep it nice and simple and just look nice and clean for you.
It is nice and clean.
Yeah.
Czyli nie ma się co martwić, bo tutaj chłopaki tłumaczą, że jeśli chodzi o zawieszenie, to pamiętać, jak nie będziemy jeździć, to ciśnienie może nam spadać, ale przy włączeniu samochodu mogą być wyczuwalne przez kompresor delikatne wibracje, które będą przyczyną tego, że on będzie dopompowywał ciśnienie do zbiorników, no i później przy następnym restarcie nawet samochodu tej sytuacji już nie będzie, także ciśnienie będzie trzymane. Perfect.
So there's your intake there.
Yeah. To this is great.
There's your perspex screen.
I additionally would like.
Small gift from us.
Oh, yeah, ah, yeah. Dan asked about this.
Dan asked you about
Yes. Yeah, okay. Thank you very much. You are so kind. Teraz co chcemy zrobić? Chcemy teraz z chłopakami, Jake pokaże nam, jak mamy samochód, który jest wyłączony, żebyśmy pamiętali, co mamy zrobić dokładnie, jak będziemy chcieli go odpalić i nim wyjechać.
Okay, so we're going to assume that it's parked aired out, okay? Because often when you park it up, you're going to drop it on the floor.
Yeah.
It looks best, yeah? Okay, so what you're going to do is you're going to jump in and you're going to turn on the engine first thing. So we'll do that. Ooh. And then you're going to go into your center compartment here where your airlift controller is. And obviously at the moment at the top it says preset low, which means it's aired out, it's on the floor.
Okay. Okay.
This big button in the middle, the airlift button, you're going to double click that, and that's going to raise the car up to your ride height.
Okay. Okay.
Now the car is safe to drive. Your next preset is the high preset, which is this one.
Yeah.
Okay, so we've got few settings, yeah?
Oh, we can go a lot higher, yes. Yeah. Yeah. But yeah, the first thing you want to do when you get in the car is make sure that you're at ride height.
Okay.
Yeah.
So which position is the riding position?
Ready?
Driving.
I'll do that for you now. Okay.
You can also see it in the numbers.
Yeah. Yeah, yeah.
If you are not sure,
I'm trying to remember the numbers, 80 and 100. Yeah.
I will talk.
10.
I'll teach you all through this, honestly.
Yeah, okay.
It will become a lot easier. As soon as you've done it a few times, you can't forget. So this is what it's set to for your ride height, how it looks at the moment.
Can you push the Z mode? Thank you.
<laughs>
Nie wiem, czy pamiętacie, warto, żebyście sobie ewentualnie przypomnieli, jak zaczynaliśmy modyfikować samochód kilka odcinków wcześniej. Co warto, to wtedy porównując sobie do odcinka, o którym opowiadaliśmy, co będziemy robić i odpakowywaliśmy części, dokładaliśmy części do przodu, czyli nos przedni dokładaliśmy z przodu, nadkola dokładaliśmy z boku. Mamy też obraz pokazany ze stokowym białym kolorem, jak były dodawane dokładki, więc przód jest bajka. Płyta, która wchodzi pod ona ma chyba tam z 60 prawie centymetrów, więc ten nos, który wychodzi, ten front lip jest tak głęboki, że dochodzi do płyty podłogowej aluminiowej, więc podkreślenie całej charakterystyki nosa, plus ta warga wyjeżdżająca i dodająca jeszcze bardziej ostrej charakterystyki, nadająca samemu kształtowi więcej dynamiki. Wygląda bajecznie i nie trzeba było modyfikować lamp. Nadkola pozostały też dodane, więc idziemy od przodu. Pozycja lamp została w tym samym miejscu, maska została w tym samym miejscu, doszły nam spasowane boki. To wygląda teraz świetnie i wydawało się, że, znaczy tak trochę było, tylko dla eksperta oczywiście, że jak dodawaliśmy nadkola, to zdjęliśmy nadkola fabryczne i wstawiliśmy nadkola z Liberty Walk. Później przeszliśmy całe tutaj wnętrze, chłopaki modyfikowali troszeczkę. Musimy jechać bardzo ostrożnie teraz do Polski. Przed tym jak go zabezpieczymy folią, żeby te wszystkie drobne elementy, które tutaj są, nam go nie porysowały. Przejście. To, co mówiliśmy i co nam się mega podoba, to pomysł na tą oś ryby, która jest jeszcze dłuższa niż w Z06, więc maska nadkole, boczek, dodany nadkole tylne, które też poszerza.
Które pogłębia nam przestrzeń do tego, żebyśmy mieli mega takie lujskie fele, które są tutaj zastosowane. Rohana Wheels dedykowana dla Liberty Walk, spasowana idealnie z modem pod korwetę, więc to wygląda idealnie. Można powiedzieć perfect match. Dodatkowo później przechodzimy na tył. No i tutaj chyba dzieje się najwięcej w tym samochodzie. Nawet jak opowiadam, to się zapowietrzam trochę, bo samo to opowiadanie o tym jest, bym powiedział, dość dynamiczne. Skrzydło samo z siebie jest zajebiste. Tutaj nie ma w ogóle co dużo mówić. W czarnym kolorze, z czarnymi elementami wygląda to mega dobrze, jest dopasowane. Dodatkowa modyfikacja tylnego zderzaka. Jak widzimy, dyfuzor, który jest głęboki. Co ciekawe, jak spojrzymy tam dalej, mamy układ wydechowy Armytrixa dedykowany do Corvette C8. Więc to, co się dzieje za dyfuzorem, za zderzakiem, co jest schowane, no po prostu baja. Jak mogliście słyszeć wcześniej, jak samochód startował, to generalnie dźwięk silnika jest obłędny. Tak dobrze to jest spasowane. Amerykański producent, który dedykuje rozwiązania bezpośrednio pod korwetę, więc jest amerykański wydech pod amerykański samochód. No i całość wygląda mega dobrze. To co? To my w takim bądź razie walniemy sobie jeszcze kilka fotek z chłopakami, pakujemy się i ruszamy. Pewnie trzeba będzie go trochę dotankować, bo zostawialiśmy go trochę z małą ilością paliwa. Pogoda nam sprzyja, więc torowe opony się sprawdzą, więc 320, 2,5 godziny i będziemy w Poznaniu.
Aktualnie jesteśmy w drodze na jeden z największych pokazów aut w Europie, możemy tak powiedzieć, jak i nie na świecie. Będzie grubo, będzie co oglądać, będzie dużo superfur. No i oczywiście nasza superfura, która po prostu będzie odsłoniona dla całego świata.